Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym szyciowym odcinku. Tak jak obiecywałam, dzisiaj będzie bluza z uszami, dużymi uszami dla dziecka. No i od czego zaczynamy? Zaczynamy od mojej książki Mamo, uszyj mi, w której macie wykroje. To jest książka, jeżeli jeszcze ktoś z Was nie wie, moja najnowsza książka, w której są gotowe wykroje dla dzieci. No i są też między innymi różne bluzy i ja postanowiłam dzisiaj właśnie w tym odcinku skorzystać z wykroju z tej książki. Dokładnie korzystam z wykroju na bluzę z kapturem, bluzę kangurkę. I pokażę Wam, jak zmodyfikować ten wykrój, właściwie część kaptura, i zrobić właśnie uszy. Dodatkowo pokażę Wam też, bo wiem, jak to jest z tymi gotowymi wykrojami, że odrysowywanie ich, bo tutaj jest kilka rozmiarów naraz, że odrysowywanie, przekalkowywanie to zawsze zajmuje dużo czasu i tak każdy psioczy trochę na to, wiadomo, wiadomo jak jest, więc pokażę Wam dzisiaj pewien myk, który ja wykorzystuję, żeby zrobić wykrój, znaczy żeby się z tego wykroju wziąć wykrój na ten rozmiar, który chcę. Chyba logiczne. No dobra, czyli dzisiaj szyjemy bluzę. Będzie bluza z uszami, będzie bluza myszka, ale w piękne pszczoły. Pszczoły z fabryku, z dzianinki, takiej troszkę cieńszej, żeby było już na wiosnę. No, szyjemy, co ja będę gadać. Trzeba działać. Szyjemy. Jeżeli nie macie czasu albo nie chce Wam się kopiować z tych wykrojów gotowych dołączonych do książki, to możecie zrobić prostszą wersję. Macie w książce link do FTP, na którym są wszystkie wykroje. Każdy wykrój jest przygotowany w takiej formie, że jak drukujecie, no to macie jeden kwadracik, to jest kartka A4. No i w tym przypadku wychodzi Wam 21 kartek, które później musicie ze sobą tak połączyć w taki oto sposób, jak mam na przykład tutaj. I wycinacie sobie wtedy tylko rozmiar. Ja już mam na przykład tutaj kaptur wycięty, czyli tak jak ja potrzebuję na przykład 104, to sobie po prostu wycinacie później kieszonkę na przykład na 104 i możecie tak zrobić z każdym rozmiarem i wtedy macie przygotowane już pod konkretny model. I taki gotowiec przykładamy bezpośrednio już na materiał, więc to jest dużo łatwiejsze, dużo prostsze, a dzięki temu możecie mieć po prostu wszystkie wymiary i wszystkie rozmiary już wycięte pojedynczo. No chyba że wolicie na przykład, można też to zostawić w takiej formie i sobie tylko odrysowywać. Tu wystarczyłoby po prostu zagiąć ten fragment i sobie odrysować. No więc już kwestia dowolna, jak chcecie, tak sobie możecie zrobić, więc to jest na pewno dużo prostsze niż kopiowanie z tych dołączonych do I wiem, że robicie, bo dużo osób mi wysyła i piszecie, że to super opcja, bo ułatwia życie. Także ja dzisiaj sobie też to życie ułatwiam, a właściwie pracę. I co? Wycinam wszystkie elementy i bierzemy się za odrysowywanie ich na materiale. I teraz jedyna modyfikacja, którą musicie wprowadzić, to jest oczywiście nasz kaptur. Żeby najlepiej wszyć uszy, to tak wymyśliłam, że rozetniemy ten kaptur powiedzmy tak 2/3 do 1/3, bliżej tej strony, to znaczy też kwestia tego, gdzie chcecie mieć uszy, żeby one były bardziej z przodu, no to wtedy robimy po prostu rozcięcie i tu będzie szew. I w tym szwie wpuścimy nasze uszy. To jest najprostsza metoda i najszybsza i najmniej skomplikowana. Ja zmierzyłam Tymkowi główkę i u niego wychodzi tak gdzieś około 10 cm, że gdzieś w tym miejscu powinnam zrobić mu to rozcięcie. Jak tu będzie szew i tu będą wystawały te uszy, to będzie idealnie. Także ja sobie po prostu teraz tę formę rozetnę i odrysuję na materiale, zostawiając, rozsunę ją trochę i zostawię tutaj centymetr na ten szew, bo będę musiała go później jakby ten kaptur zszyć i do środka wpuścić te uszy nasze. I wycinamy tak, 4 takie części. Jeżeli chcecie, żeby kaptur był podwójny, to 4, jeżeli ma być tylko z jednej strony, no to 2. Ja myślę, że ta dzianinka jest taka w miarę cienka, więc ja sobie wewnętrzną część kaptura zrobię z grubszej takiej dresówki szarej, jednolitej. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało i zrobię też z tej samej dresówki uszy. Tak, to będzie dobry pomysł. Czyli co? Czyli dwa takie elementy z rozcięciem wycinam, a dwa bez, bo w środku tych szwów nie potrzebujemy. Dobra, najpierw sobie to rozetniemy.
Jak możecie zrobić uszy? Na przykład bierzecie coś okrągłego, odrysowujecie tylko ten fragment tutaj, bo reszta już się tu nam zwęża do środka i na przykład dodajecie jeszcze po 2-3 cm w każdym miejscu, żeby było porówno i jakby powiększacie, chyba że macie coś większego. Ja nie znalazłam nic okrągłego większego tutaj w pracowni, więc skorzystam z tego i sobie po prostu poszerzyłam. Te uszy mają być takie przerysowane, takie ogromniaste, więc plus jeszcze musimy je zszyć i tu w środku będzie zakładka, więc no lepiej je zrobić większe. Także ja teraz sobie te moje uszy wytnę. Wytnę też od razu podklejenie, czyli elementy z flizeliny i wytnę, żeby te uszy stały. To tak wymyśliłam, że najlepszą opcją byłoby na przykład dać do środka piankę. Mamy taką piankę, z której są szyte na przykład spódnice, więc ta pianka byłaby ekstra, ale jeżeli nie macie pianki, to może macie ocieplinę, taką, która jest w podszewkach, w kurtkach. Ja właśnie zerkam na swój z tkaninami regał i widzę, że tam jakaś ocieplinka leży, także wytnę z niej też i jeszcze to wzmocnię, żeby te uszy były sztywne i żeby one tak fajnie się układały i stały. Także wycinam to sobie z dzianinki, później wytnę to samo z flizeliny do podklejenia i jeszcze z ociepliny. Będzie grubo. I teraz biorę się za naszą kieszonkę i słuchajcie tak, ja robię tak, że obrzucam całość na overlocku, następnie te boki, czyli brzegi, zawijam do środka i stebnuję je, przeszywam na maszynie zwykłej, ale robię tak, że najpierw blisko, tak dosłownie na na tyle, ile jak najbliżej nam pozwoli, czyli stebnuję tak na pół centymetra przy brzegu, później odsuwam trochę dalej i robię kolejny, czyli macie później wykończenie jakby dwa szwy obok siebie i to wygląda, jakby było wykończone na coverlocku i wygląda to właśnie fajnie i to będzie tak wykończone, natomiast te boki podwijam i przyszywam do naszego przodu. Także jak ja sobie teraz przyszyję te boki, zresztą w książce macie to właśnie tak opisane, a później nakładam naszą kieszonkę i ją po prostu tutaj mocuję. Zawijam, to już będzie zawinięte i te wszystkie boki przyszywam. Możecie na przykład zrobić też tak, widziałam w wielu miejscach, że te bluzy, kangurki są wykończone, na przykład ten bok jest wykończony ściągaczem, lamówką. To też fajnie wygląda. Nie widać, chociaż jak to będzie przeszyte, to tutaj nie będzie się Wam nic odznaczało, ale na przykład jak chcecie się pobawić, pokombinować, może być na przykład cała bluza szara i mieć tylko właśnie tutaj ściągacze przy rękawach, na dole i uszy w kapturze w jakimś innym kolorze i to też fajnie wygląda. Także ja się biorę za to. Jak już przyszyję sobie kieszonkę do przodu, połączę przód z tyłem na linii ramienia, czyli po prostu zszyję te dwa elementy tutaj i tutaj i pokażę Wam właśnie, jak ja przyszywam rękawy. Zszyjemy rękawy i będziemy wykańczać bluzę. Teraz, kiedy macie już zszyty przód z tyłem na linii ramienia, rozkładamy naszą całość na płasko i spinamy z rękawem. Słuchajcie, to jest sposób, którego nauczyło mnie moje szyciowe guru. Ostatnio nawet spotkałam się z komentarzem, że tak się nie robi, tak się nie powinno robić, tak się nie wszywa rękawów. Więc ja pytam, dlaczego nie, skoro to działa? To jest naprawdę bardzo łatwy sposób. W dzianinach sprawdza się idealnie. Łączymy sobie jeden bok tutaj z przodem, łączymy z tyłem. I reszta nam się super ładnie wpasowuje i ładnie nam się wszystko tutaj, zobaczcie, samo Idealnie łączy. I tak dzięki temu nie musicie się martwić, że trzeba coś tutaj naciągać, wdawać, kombinować. Naprawdę wszystko jest idealnie. Jest to dla osób początkujących, no jak ja się tego, jakby jak męczyłam się pierwsze razy z wszywaniem rękawa, a później wszystko mi tak ładnie, gładko szło, no to byłam zachwycona i dlatego też Wam ten sposób pokazuję, bo później, jak już mamy przyszyte, składamy całość na pół, łączymy rękaw na linii boku, łączymy przód z tyłem na linii boku i za jednym zamachem, słuchajcie, zszywamy całość. Tutaj już wtedy się ładnie. I tak, i mamy gotowe. I wtedy martwimy się już o to, jak wykończyć się, bawimy się ściągaczami i tak dalej, i tak dalej, ale nie kombinujemy z rękawami, więc to jest sposób naprawdę bardzo prosty, dlatego Wam go polecam. I śmiało możecie tak zszywać rękawy, bo to jest naprawdę fajny sposób. Także ja teraz zszyję, przyszyję rękawy, zszyję całość i będę wykańczać dół ściągaczami i dół rękawa. No i weźmiemy się za nasze uszy i kaptur, z którym będzie najwięcej roboty w przypadku tej bluzy. Kochani, bluza jest już uszyta, wykończone mamy rękawy, ściągacze, wszystko fajnie. Teraz został nam dekolt, czyli kaptur. Bierzemy się najpierw za uszy. I tak, wymyśliłam, że ładniej będą jednak wyglądały uszy i środek kaptura taki czarny, bo ten szary, gruby szary jakoś tak trochę mi się gryzł z tym jasnym. A że tu mam czarne pszczółki, to będzie fajnie wyglądało. To też jest grubsze, więc będzie lepiej się trzymało. Czyli tak, zszywam uszy, robię je podwójnie. Tutaj właśnie możecie dać tą ocieplinę, flizelinę. Ja mam tutaj nawet jeszcze, tylko że już mi wystarczy, ale mam tej ociepliny trochę, bym mogła te uszy wypchać. Ale no nie potrzebuję teraz tego. Zszywam je sobie prawą stroną do prawej. I później jak zszyję, robicie na tej stronie, która będzie ucha od przodu jakby, czyli no z przodu, robimy zaszewkę, żeby to ucho było takie trochę, wiecie, no jak ucho, takie trochę do przodu pochylone. Więc zaraz, tu już mam zszyte, więc zaraz zrobię sobie zaszewkę jedną i później drugą. No i będziemy łączyć te nasze uszy z kapturem, czyli tym przeciętym.
W tym szwie zrobimy te uszy, od razu zszywając boki kaptura. Później zszyjemy całość i zszyjemy tą całość razem z środkiem kaptura. No i kaptur będzie gotowy do wszycia do bluzy. Czyli właściwie proste, ale trochę roboty jeszcze przed nami. Dobra, biorę się za uszy i lecimy z koksem. I teraz bierzemy się za nasz kaptur i zginęło mi ucho, jest. I tak, łączymy sobie nasz kaptur, rozcięcie na górze. Zaznaczacie miejsce, w którym chcecie, żeby było ucho. Łączymy dół i wkładamy nasze ucho tak. Tak. I później to wszystko zszywamy. I jak zszyjemy tę część, to zaraz Wam pokażę, to tu już mam spiętą. Rozkładamy. Tak. Jest kapturka kawałek. I jest ucho. Nie, to źle przypiłam. Drugą stronę. A, jednak tu musicie być ostrożni. Tą. A zaraz Wam powiem dlaczego. Bo mamy zaszewkę zrobioną. I to jest tył, a to jest przód. Tak. Czyli tu stoi moje ucho. Tu. I tu mam zaszewkę, a to jest przód. No teraz gra. Dobra. To jedno mam zrobione dobrze i to zaraz zszyję. Drugie sprawdźmy. Drugie będzie dobrze. Ok. I teraz tylko muszę sprawdzić, w którym miejscu ja przypięłam to ucho, żeby było równe. O, <laughs> patrz jakby było krzywo. Ach, ta Anka normalnie. Przesuniemy się. Przesuniemy. A nawet wiesz co? Chyba tak bym zostawiła i to przesunę. No, to już kwestia tego, jak chcecie, żeby to ucho było, to musicie sobie tak, wiecie, dopasować. Zszywamy to i zaraz powiem, co dalej.
Uszy mamy przyszyte i teraz musimy połączyć jedną część z drugą naszego kaptura. Gdzie ona jest? Tu. Łączymy tutaj na grzbiecie, że tak powiem. Robimy to samo z podszewką, czyli to półkole musimy ze sobą zszyć. I jak to i to zszywamy, to później te dwie części musimy ze sobą połączyć, żeby zamknąć całość. I jak to zrobimy, to będzie później już tylko wszycie kaptura do bluzy. Czyli zszywam podszewkę, zszywam kaptur, a później łączę ze sobą. No i jak widzicie, mamy już uszyty nasz kapturek. I teraz powinno zrobić tak. I teraz trzeba go tylko przyszyć. No więc bierzemy bluzę. Tył, prawa strona do prawej. I słuchajcie, najpierw przypnę sobie to, a później podszeweczkę. I teraz można to wykończyć znowu na różne sposoby. Można połączyć wszystkie trzy części i po prostu obszyć overlockiem. To by było najprostsze. I ja pewnie tak zrobię, bo już jest późno. Właściwie to już chyba 21 minęła, nie? No taka dygresja, w sensie, żebyście wiedzieli, że tu długo siedzimy, tak wiecie, rozczulajcie się nad nami, że nam tak ciężko i w ogóle. Dobra, wracając do tematu. Można zrobić tak, że przyszywamy tylko tę część i później tą częścią, czekaj, jakby to zobrazować. Tu mamy przeszycie, podwijamy podszewkę, robimy tak i przeszywamy. I wtedy mamy szew schowany do środka. I to jest wtedy ładnie, wszystko schowane, pięknie. Można zrobić lamówkę. I chyba tyle. Dobra. Robimy dalej. Czyli ja przypinam, jednym słowem, przypinam i przyszywam. I gotowe. Proste, nie? Chwila, moment.
No i kochani, bluza jest już gotowa. Już nie mogę się doczekać, kiedy nałożę ją Tymkowi. Mam nadzieję, że da mi się sfotografować. I teraz widzicie jego zdjęcie. Mogę Wam tylko powiedzieć jedną rzecz, że ta dzianina na tego typu bluzę, w sensie z takimi uszami, była jednak za cienka. Co jakby na początku takie podejrzenia miałam, że może jednak być za cienka, natomiast wyszło, że zwłaszcza, że dodałam do tego dość sztywny i twardy materiał i on po prostu ciągnie po prostu do tyłu trochę, jakby, nie wiem jak to pokazać, na tymku będzie widać. Te uszy, jak się je dobrze ustawi, to one stoją. O, widać? Widać. Muszę sobie manekina dziecięcego sprawić normalnie, bo to bez sensu tak pokazywać. Ty się nie zmieścisz? Bo ja nie. No, także po prostu trochę jest dobrze, że dałam środek ten, że mi to jakby wzmocniło, bo jakbym zostawiła jakąś taką surową albo dała tylko dwustronnie ten cienki, to by było źle, bo by mi totalnie leciało wszystko, a tak jest całkiem okej. No zobaczymy, jak będzie, jak nałożę na Tymka, jak to będzie wyglądało, ale uszy są. Pokazałam Wam, jak je zrobić. W sumie teraz pomyślałam, że mogłam zrobić takie prostokątne uszy, że... A nie, to byłby królik, a on ma pszczoły na tym. Dobra, to znak, że już chyba coś ze mną dzisiaj nie teges. Jeszcze mi tu coś kurna lata. Pszczoła. <laughs> Albo osa. To pszczoły czy osy są? Pszczoły?
Chyba pszczoły.
No to dobra. Coś musisz skupić, skup się, skup się, skup się.
Do zakończenia.
Chciałam powiedzieć, zakończenie robiłem, tak. Czyli chciałam powiedzieć, że lata mi tu dzisiaj koło nosa wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że inspiracja Wam się podoba. Pokazujcie swoje uszytki, piszcie, co ostatnio Wam się udało uszyć. A ja lecę do domu. Nie, no już jest późno, to Tymek już śpi. Ale jutro z samego rana, jak tylko wstanie, to co zrobię? Zmierzę mu bluzę. <laughs> Widzimy się w kolejnych odcinkach i pa. Bo zaraz znowu zacznę gadać, gadać, gadać. No, to pa.